Yeah, YOUNGCZUUX.
Damn, Chris be cooking hits.
Yeah, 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 yeah. O co ci chodzi, ziom? Czy jestem zerem, czy też menelem, czy serio tak boli cię to? Wolę nie być raperem, w przyszłości youtuberem, wolę teraz robić tu gówno. Nie zwracać uwagi na wszystkie te hejty i kozak film wstawiać co noc. Yeah, yeah. Widzę, że dalej przeszkadza ci to, to. W komie dalej żygasz hejtem, bo co nosi trasher, to musi być menelem. Jo, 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 jo. Powoli już bawi mnie to, to, że dalej przeszkadza ci to. Mój filmik to i kosa w plecy, a ty i tak oglądasz go dla hecy, jo. O co ci chodzi, ziom? Czy jestem zerem, czy też menelem, czy serio tak boli cię to? Wolę nie być raperem, w przyszłości youtuberem, wolę teraz robić tu sos. Nie zwracać uwagi na wszystkie te hejty i kozak film wstawiać co noc. Yeah, yeah.